Isaac Bashevis Singer, Moc Światła, opowiadania na wieczory chanukowe. Dzień siódmy. Herszele i Chanuka. W menorze starego Reb Berysza paliły się trzy płomyki. W domu nauki panowała taka cisza, że słychać było trzask lampy oliwnej zawieszonej pod sufitem. Reb Berysz powiedział: Dzieci, kiedy ktoś żyje tak długo jak ja, widzi wiele rzeczy i zna wiele opowieści. Opowiem wam teraz historię, która zdarzyła się we wsi Gorszków. Gorszków to niewielka wioska, nawet teraz. Ale kiedy byłem małym chłopcem, zaczynała się i kończyła na rynku. Żartowało się nawet, że kiedy chłop przyjeżdża wozem do Gorszkowa, łeb konia jest w jednym końcu wsi, a tylne koła wozu w drugim. Gorszków był otoczony polami i lasami ze wszystkich stron. Człowiek o nazwisku Izaak Zeldes, który tam mieszkał, zarządzał ogromnym majątkiem należącym do polskiego dziedzica. Dziedzic, hrabia, spędzał cały czas za granicą i przyjeżdżał do Polski dopiero wtedy, kiedy brakowało mu pieniędzy. Zaciągał nowy dług na hipotekę u Reb Izaaka Zeldesa i stopniowo cały jego majątek przeszedł w ręce zarządcy. Oficjalnie wciąż jednak należał do dziedzica, ponieważ Żydom nie wolno było posiadać ziemi na własność w tej części Polski, która należała do Rosji. Reb Izaak bardzo sprawnie zarządzał majątkiem. Dziedzic miał w zwyczaju chłostać chłopów za byle przewinienie albo kiedy wpadał w zły nastrój. Ale Reb Izaak traktował chłopów jak równych sobie, a oni byli wobec niego lojalni. Zapraszano go na wszelkie chłopskie uroczystości, czy to z okazji ślubu, czy też narodzin. Kiedy jakiś chłop chorował, żona Reb Izaaka, Kreindel, zakasywała rękawy i stawiała bańki lub przykładała pijawki albo nacierała chorego terpentyną. Reb Izaak Zeldes posiadał dwukonną bryczkę, którą jeździł wzdłuż pól i doradzał chłopom, kiedy orać, co posiać i jakie warzywa zasadzić. Miał w majątku specjalną mleczarnię, w której ubijano masło i robiono ser. Miał ogromną oborę dla krów oraz setki kur, które znosiły jajka. Był również właścicielem uli i młyna. Miał wszystko, oprócz dzieci. Pogrążyło to smutne, to w smutku Reb Izaaka i jego żonę. Medykamenty, jakie lekarze z Lublina zapisywali Kreindel, nigdy nie pomogły.
Mimo że była ich tylko dwo-, było ich tylko dwoje, Reb Izaak i jego żona mieszkali w ogromnym domu, który niegdyś należał do dziadka obecnego dziedzica. Ale po co taki duży dom samotnemu małżeństwu? Oboje mieli ubogich krewnych, których dzieci zamieszkały w majątku. Reb Izaak zatrudnił nauczyciela, aby zapoznał chłopców z Biblią i Talmudem. Kreindl uczyła dziewczynki szycia, robótek na drutach i haftu. Kolorowymi nićmi wyszywały na płótnie sceny biblijne, na przykład opowieść o Abrahamie, który usiłował poświęcić życie swojego jedynego syna na ołtarzu, i aniele, który jego od tego powstrzymał, albo o Jakubie, który spotkał przy studni Rachelę i odsunął głaz, aby ona mogła napoić owce. Chanuka była zawsze radosnym świętem w domu Reb Izaaka. Pobłogosławiwszy świece, dawał on wszystkim dzieciom monety chanukowe i wszyscy grali w drejdla. Kreindl i jej służące smażyły w kuchni placki ziemniaczane, które podawano z dżemem i herbatą. Często do majątku przychodzili biedacy i jeżeli ktoś pojawił się głodny, obdarty i bosy, odchodził syty, ciepło ubrany i obuty. Pewnego wieczoru w święto Chanuki dzieci grały w drejdla, a Reb Izaak grał w szachy z nauczycielem, który nie tylko był znawcą Talmudu, ale też był biegły, biegły, biegły w matematyce i języku. Reb Izaak usłyszał drapanie do drzwi. Jeżeli goście odwiedzali majątek zimą, to przychodzili w ciągu dnia, a nie wieczorem. Reb Izaak sam otworzył drzwi i ku jego zdumieniu w progu stał jelonek. Jeszcze bez poroża. Zazwyczaj zwierzęta trzymają się z dala od ludzi, ale ten jelonek wyglądał na głodnego, zziębniętego i wycieńczonego. Być może stracił swoją matkę. Przez chwilę Reb Izaak przypatrywał się mu w zaskoczeniu. Potem schwycił zwierzę za szyję <clears throat> i wciągnął je do domu. Kiedy dzieci zobaczyły jelonka, zapomniały o drejdlu i prezentach chanukowych. Wszystkie były zachwycone uroczym zwierzęciem. Kiedy Kreindl zobaczyła jelonka, o mało nie wypuściła tacy z plackami. Reb Izaak chciał dać jelonkowi placek, a Kreindl krzyknęła: nie rób tego, jest za młody. Potrzebuje mleka, a nie placków. Przyszły służące i jedna z nich poszła po miskę z mlekiem. Jelonek wypił całe mleko i podniósł łeb, jakby chciał powiedzieć: chcę jeszcze. To małe stworzonko sprawiło wiele radości wszystkim domownikom. Jednogłośnie uznali, że nie powinno się wpuścić, wypuścić jelonka do lasu, w którym roiło się od wilków, lisów, kun, a nawet niedźwiedzi. Służący przyniósł trochę siana i przygotował legowisko dla jelonka w jednym z pokoi. Wkrótce jelonek zasnął.
Reb Izaak myślał, że dzieci powrócą do zabaw, ale one rozmawiały jedynie o jelonku. I Reb Izaak i Kreindel musieli im złożyć uroczystą przysięgę, że będą opiekowali się zwierzątkiem w domu aż do końca Paschy. <clears throat> Teraz, skoro dzieci uzyskały tę obietnicę, rozpoczęła się kolejna debata, jak nazwać jelonka. Prawie wszyscy chcieli, aby miał na imię Herszele, co w jidysz znaczy jelonek. Ale z jakiejś dziwnej przyczyny Kreindel powiedziała, nie nazwiecie zwierzęta tym, zwierzęcia tym imieniem. Dlaczego nie? Zdumiały się dzieci, a nawet dorośli. Mam swój powód. Kiedy Kreindel mówiła nie, nie było dyskusji. Dzieci musiały wymyśleć inne imię, ale wtedy Kreindel powiedziała, dzieci, już wiem. No i? Spytały chórem dzieci, a Kreindel odparła, Hanuka. Nikt nigdy nie słyszał, aby zwierzę miało na imię Hanuka, ale wszystkim się ono spodobało. Dopiero wtedy dzieci zaczęły jeść placki i popijać je herbatą z dżemem i cytryną. Potem znowu zaczęły grać w drejdla i bawiły się tak aż do północy. Późno w nocy, kiedy Reb Izaak i Kreindel położyli się spać, Reb Izaak spytał Kreindel, dlaczego nie przypadło ci do gustu imię Herszele dla jelonka? A Kreindel odparła, to tajemnica. Tajemnica? Przede mną? Zapytał Izaak. Od ślubu nie miałaś przede mną żadnych tajemnic. A Kreindel odpowiedziała, tym razem nie mogę ci powiedzieć. A kiedy mi powiesz? Spytał Izaak. Kreindel odparła, tajemnica wyjawi się sama. Reb Izaak nigdy nie słyszał, aby jego żona mówiła tak zagadkowo, ale z natury nie był ani uparty, ani dociekliwy. A teraz, kochane dzieci, zdradzę wam tajemnicę, zanim Kreindel wyjawi ją swemu mężowi, powiedział stary Reb Berysz. Kilka tygodni wcześniej przybył do majątku mężczyzna z workiem na plecach i laską w ręku. Miał białą brodę i białe pejsy. Kiedy Kreindel podała mu jedzenie, wyciągnął wielkie tomisko ze swego worka i czytał w trakcie jedzenia. Kreindel nigdy nie widziała, żeby żebrak zachowywał się jak rabin czy uczony. Spytała go, dlaczego nosisz książki na plecach? Nie ciężko ci? A stary człowiek odparł, Tora nigdy nie jest ciężarem. Jego słowa wywarły na Kreindel takie wrażenie, że zaczęła z nim rozmawiać i powiedziała mu o swoim cierpieniu z powodu braku dzieci. Nagle usłyszała swoje własne słowa. Proszę, módl się za mnie do Boga i daj mi swe błogosławieństwo. Obiecuję ci, że jeśli niebo odpowie na twoje błogosławieństwo, dam ci worek pełen srebrnych guldenów, kiedy powrócisz i nigdy już nie będziesz musiał prosić o jałmużnę. Obiecuję ci, że za rok będziesz miała dziecko.
Proszę, święty człowieku, rzekła Kreindl, daj mi dowód albo znak na to, że twa obietnica się spełni. A stary człowiek odpowiedział: niedługo przed poczęciem dziecka próg twego domu przestąpi zwierzę. Kiedy urodzi się dziecko, daj mu, na, daj mu imię od nazwy tego zwierzęcia. Proszę, zapamiętaj me słowa. Zanim stary człowiek wyszedł, Kreindl chciała mu dać ubranie i jedzenie, ale on rzekł: Bóg mi to wszystko zapewni, nie muszę przygotowywać niczego na zapas. Ponadto mój worek jest pełen świętych ksiąg i nie ma w nim miejsca, nie ma w nim miejsca na nic innego. Uniósł ręce nad głową Kreindl i pobłogosławił ją. Potem wyszedł tak cicho, jak się pojawił. Kreindl rozmyślała nad słowami dziwnego starego człowieka przez wiele tygodni. Reb Izaak, Izaaka akurat nie było w domu, kiedy przybył starzec, a Kreindl nie opowiedziała mężowi o jego wizycie. Otrzymała tak wiele życzeń i błogosławieństw od cyganów, wróżek i wędrowców, że nie chciała wzbudzać w Izaaku nadziei, które mogły okazać się płonne. Tamtej nocy jelonek, kiedy się zjawił jelonek w ich domu, Kreindl zrozumiała, że jest to zwierzę, o którym wspominał żebrak. Ponieważ w jidysz jelonek nazywa się Herszele, miała urodzić chłopca i dać mu na imię Herszele. Słowa Kreindl, iż tajemnica sama się wkrótce wyjawi, sprawdziły się. Zaszła w ciążę, a Reb Izaak zrozumiał, że przybycie jelonka było zwiastunem tego tak długo oczekiwanego zdarzenia. Powiedział: kiedy urodzi się nasze dziecko i jeśli będzie to chłopiec, damy mu na imię Herszele. A Kreindl odpowiedziała: będzie tak, jak sobie życzysz, mój ukochany. Minęła zima i nadeszła wiosna. Hanuka dorastał w chłodnych miesiącach zimowych i wyrosło mu poroże. Wszyscy widzieli, że zwierzak nie jest już, nie był już szczęśliwy, żyjąc w zamknięciu. Jego piękne oczy wyrażały pragnienie powrotu do lasu. Pewnego ranka Kreindl dała Hanuce smaczną strawę, złożoną z siana, zmieszanego z siekanymi ziemniakami i marchwią. A potem otworzyła furtkę odgradzającą go od pól i lasów. Hanuka posłał swej pani spojrzenie mówiące dziękuję i pobiegł ku zielonym pastwiskom i lasom. Kreindl oczekiwała, że zimą Hanuka pojawi się znowu, ale Reb Izaak stwierdził, iż takich rzeczy nie można przewidzieć. Hanuka podrósł, a dorosły jeleń nie może znaleźć sobie, może sobie znaleźć jedzenie, nawet zimą. Wkrótce potem Kreindl urodziła zdrowego, maleńkiego chłopczyka o ciemnych włosach i piwnych oczach.
W domu nastała wielka radość. Szczęśliwy ojciec i matka przygotowywali specjalną ucztę dla biednych z okazji obrzezania. Reb Izaak i Kreindel mieli nadzieję, że stary żebrak być może usłyszy o święcie i pojawi się na przyjęciu. Ale on nigdy nie przyszedł. Jednakże inni biedacy usłyszeli o tym i przyszli na biesiadę. Na trawniku ustawiono ogromny stół i częstowano ich chałką, rybą faszerowaną, kurczakami, owocami, a także winem i miodownikiem. Niektórzy młodsi tańczyli szer, taniec na dzień dobry, taniec dąsów i kazaczok. Na koniec wszyscy biedni otrzymali w prezencie pieniądze, jedzenie i odzież. Lato miało się ku końcowi i znowu nastały chłodne dni. Po święcie szałasów nadeszły deszcze, śnieg i mróz. Zbliżał się czas Hanuki i chociaż wszyscy zastanawiali się, co się stało z jelonkiem w mroźną pogodę, nikt o tym nie mówił, aby nie martwić Kreindel. Ta zima była jeszcze bardziej surowa od poprzedniej. Cały majątek był zasypany śniegiem. Pierwszego wieczoru Hanuki Kreindel i jej służące były zajęte smażeniem. Potem jak Reb Izaak pobłogosławił pierwsze światełko i dał dzieciom monety, usiedli do gry w drejdla. Maleńki Herszele spał w kołysce. Dzieci przygotowały dla niego prezent. Cukrowego jelonka z napisem Hanuka na brzuszku. Kiedy Herszele go dostał, natychmiast zaczął go ssać. Ale jeleń nie pojawił się tamtego wieczoru. Reb Izaak pocieszał Kreindel, cytując Gemarę, cuda nie zdarzają się co dzień. Kreindel potrząsnęła głową. W Bogu nadzieja, że Hanuka nie głoduje i nie marznie. Drugiego wieczoru Hanuki, kiedy wszystkie dzieci grały w drejdla, Reb Izaak miał właśnie dać mata nauczycielowi, a Kreindel i służące zabierały się do sprzątnięcia ze stołu. Rozległo się drapanie do drzwi. Kreindel pobiegła otworzyć i wydała okrzyk radości. W progu stał Hanuka, już na wpół dorosły jeleń, lśniący srebrzyście od mrozu. Nie zapomniał swych dobroczyńców. Przyszedł, aby zostać z nimi przez zimę. Hałas zbudził Herszele, a kiedy doprowadzono do niego jelenia, chłopczyk wyciągnął doń swoją małą rączkę. Hanuka polizał rączkę językiem, tak jakby wiedział, że Herszele jest jego imiennikiem. Od tamtej pory jeleń przychodził do majątku co roku i zawsze w okolicach święta Hanuki. Wyrósł na dorodnego byka z ogromnym porożem. Herszele również rósł, chociaż nie tak szybko. Trzeciej zimy jeleń przyprowadził ze sobą łanie. Prawdopodobnie walczył o swoją towarzyszkę z innym bykiem, ponieważ część jego poroża była połamana.
Gospodarze przyjęli Hanukę i jego partnerkę. Dzieci długo się sprzeczały, jak nazwać żonę Hanuki. Tym razem nauczyciel zaproponował imię. Nazwano ją Zot Hanuka. Tak zaczyna się fragment Biblii, który się odczytuje w szabas Hanuki. Słowo Zot, które oznacza ta, wskazuje na rodzaj żeński. Imię to spodobało się wszystkim. Reb Beryś przerwał długą chwilę, przerwał na długą chwilę. Światła w mosiężnej lampie wciąż się paliły. Dzieci czuły, że płomyki również słuchały opowieści. Potem jeden chłopiec zapytał, czy stary żebrak kiedykolwiek powrócił? Nie, nigdy nie słyszałem, żeby wrócił, ale zapewniam was, że ten człowiek nie był takim sobie zwykłym żebrakiem. A kim był? Spytał inny chłopiec. Prorokiem Eliaszem, odparł Reb Berysz. Wiadomo, że Eliasz jest aniołem dobrych nowin. Nigdy nie przychodzi pod postacią anioła. Ludzie straciliby wzrok, gdyby ujrzeli oślepiające światło anioła. Zawsze przybywa w przebraniu biednego człowieka. Nawet Mesjasz, jak głosi Talmud, przybędzie w przebraniu biedaka jadącego na ośle. Stary Reb Berysz zamknął oczy i trudno było zgadnąć, czy drzemał, czy też rozmyślał nad nadejściem Mesjasza. Znów je otworzył i powiedział: teraz możecie iść do domu i zagrać w drejdla. A czy opowiesz nam jutro coś jeszcze? Spytał inny chłopiec, a stary Reb Berysz odparł: z pomocą Bożą. Długo żyłem i mam więcej historii do opowiedzenia niż wy włosów w waszych pejsach. Dzień siódmy. Isaac Bashevis Singer, Moc Światła.